Maciej Biskup, witam serdecznie i zapraszam na kolejne wydanie informacji Legnickiej Telewizji Dami. A dziś w programie opowiemy o groźnym pożarze w szkole podstawowej, a także o próbach wyłudzenia pieniędzy od osób starszych metodą na policjanta. Po godzinie trzynastej wybuchł pożar w zespole szkół w Krotoszycach. W tym czasie trwały jeszcze lekcje. Na szczęście dzieci zdążyły opuścić budynek przed przyjazdem strażaków.
Około trzynastej dwadzieścia do straży pożarnej wpłynęło zgłoszenie o pożarze piwnicy w szkole w Krotoszycach. W budynku trwały jeszcze lekcje.
Kiedy pracownicy z kuchni i pani sekretarz była na dole, przybiegła, że w piwnicy jest ogień i zaraz natychmiast dzwonki, dzieci bardzo dobrze reagują, bo często robimy te alarmy, więc właśnie tutaj też pani z obsługi mówi, że pięknie, szybciutko się z, z, do ewakuacji przysposobiły nauczyciele tak samo. Także pierwsze co, byliśmy spokojni, że są dzieci bezpieczne.
W piwnicy znajdowała się kotłownia oraz pompy ciepła. Ogień udało się opanować jeszcze przed przyjazdem strażaków.
Miał miejsce pożar instalacji elektrycznej w budynku piwnicy szkoły i pożar został skutecznie ugaszony przez pracowników szkoły przy użyciu gaśnicy. I na miejscu już nie było zagrożenia pożarowego. Przed naszym przybyciem też sprawnie powiodła się ewakuacja uczniów trzydziestu ośmiu i pięciu pracowników szkoły do świetlicy wiejskiej w Krotoszycach.
Szczegółowe przyczyny pożaru wyjaśni dochodzenie. Jeszcze nie wiadomo, czy dzieci będą mogły w piątek wrócić do szkoły.
W ostatnich dniach w Legnicy doszło do kilku prób wyłudzenia pieniędzy od osób starszych metodą na policjanta. Funkcjonariusze przestrzegają, że w takich przypadkach od razu powinniśmy się skontaktować z prawdziwą policją.
Osoby starsze są najczęstszymi ofiarami przestępstw. Mimo wielu apeli czy włączania się w kampanie społeczne znanych osób, nadal przestępcom udaje się wyłudzać od seniorów pieniądze. W Legnicy kilka lat temu przestrzegał ich między innymi Michał Fajbusiewicz ze znanego programu dziewięć dziewięć siedem.
Ci potencjalni sprawcy przede wszystkim wertują stare książki telefoniczne. Robią też często rozpoznania takie blokowe czy kamieniczne. Pytają dzieci, kto tu mieszka, na drugim, a na trzecim piętrze, jak ma na imię, a, a czy ma syna, a czy ma wnuczka. Więc to są różne metody, bo jak wnikniemy w niektóre Te przestępcze działania, to zobaczymy, że inwigilacja musiała być bardzo głęboka, skoro wiedzą, jak mają wszyscy wnuczkowie na imię.
W ostatnich dniach w naszym mieście oszuści dzwonili do sześciu osób, podając się za policjantów z Wielkiej Brytanii.
Osoba ta dzwoniąc informowała, że osoba bliska miała na terenie Wielkiej Brytanii wypadek i potrzebna jest gotówka w wysokości blisko czterdziestu tysięcy złotych, aby sprawę załatwić.
Pamiętajmy, że policjanci w żadnym przypadku nie przyjmują od ludzi pieniędzy, natomiast metody działania oszustów są bardzo różne i opierają się na zaufaniu.
Wtedy ludzie się jeszcze bardziej podniecają, przepraszam, że używam tego słowa, bo mogą pomóc policji w złapaniu bandytów. No więc idą do banku, wyjmują te pieniądze, no bo policja y, mówi, że nie może im po, przywieźć pieniędzy własnych, no bo, by, bo bandyci obserwują, więc muszą sami to wszystko załatwiać. No oczywiście potem jest dramat, tragedia.
Policja apeluje, aby przestrzegać naszych bliskich o takich zagrożeniach. Jednocześnie sami seniorzy powinni zawsze kontaktować się z rodziną przy informacjach o rzekomych wypadkach.
Na tą chwilę najczęstszą jednak taką legendą wykorzystywaną przez oszustów jest nadal oszustwo na policjanta czy też funkcjonariusza C B S. Osoba dzwoniąca oszust informuje o prowadzonej przez funkcjonariuszy akcji policyjnej i konieczności współpracy z policjantami i wypłaceniu pieniędzy, czy też przekazaniu pieniędzy oszczędności, często z całego życia osobie wskazanej. Pamiętajmy, że jest to oszustwo.
Na szczęście w tych przypadkach oszustom nie udało się wyłudzić od osób starszych pieniędzy, lecz można się spodziewać tego, że będą podejmowali kolejne próby takiego oszustwa.
Od szóstego lutego do miasta nie będą mogły wjechać pojazdy ciężarowe powyżej dwunastu ton. Ma to z jednej strony chronić legnickie jezdnie, z drugiej rozładować korki. Do miasta nie wjadą jedynie tiry tranzytowe. Poruszać się po Legnicy będą mogły te ciężarówki, których firmy zarejestrowane są w Legnicy, a także te, których kierowcy na terenie miasta wykonują swoją pracę. Od poniedziałku szóstego lutego pojazdy ciężarowe powyżej dwunastu ton nie będą miały wstępu do Legnicy. Powodem ma być z jednej strony zapobieganie niszczeniu dróg, z drugiej rozładowanie powstających w mieście korków.
Dynamika ruchu pojazdów ciężarowych jest zupełnie inna. One wolniej ruszają, stwarzają większe zagrożenie przy hamowaniu. To jest tendencja w tej chwili, no nie chcę powiedzieć jakaś tam europejska, ale ogólnopolska. Wiele dużych miast typu Łódź, Lublin też w końcówce ubiegłego roku wprowadzała takie zakazy. Takie zakazy obowiązują we Wrocławiu, w Gliwicach.
W ubiegłym roku zakaz wjazdu dla tirów pojawił się przy wjazdach do miasta na ulicy Sikorskiego. Teraz zamknięte zostaną wszystkie drogi wjazdowe, choć nie dla wszystkich ciężarowych pojazdów.
Natomiast trzeba powiedzieć, że mówimy o tranzycie, tak? Czyli wszyscy, którzy mają interes do załatwienia w Legnicy, patrz usługi, dostarczają żywność, towary, odbierają jakieś produkty. Ci oczywiście wjeżdżają na podstawie listów przewozowych i wszystkich dokumentów, które Policja i Inspekcja Transportu Drogowego kontroluje.
Z zakazu zwolnione są również te pojazdy, których firmy posiadają siedziby na terenie Legnicy.
Karpiografia to tytuł nowej wystawy, którą oglądać można w Legnickiej Galerii Sztuki. Wystawa przedstawia rysunkowe prace Krzysztofa Kułacza-Karpińskiego, który wywodzi się z Zagłębia Miedziowego i to właśnie krajobraz naszego regionu go inspiruje. Wystawę podziwiać można do dwudziestego szóstego lutego, a jej wernisaż odbędzie się w piątek trzeciego lutego o godzinie siedemnastej. Przemysł, industrialność, technika to elementy, które odnaleźć można w odręcznych rysunkach Krzysztofa Kułacza-Karpińskiego. Wystawa prac artysty to nowa propozycja Galerii Sztuki. Propozycja wyjątkowa, ponieważ prace Karpińskiego inspirowane są krajobrazem Zagłębia Miedziowego.
Wielkiego gąszczu kresek, bo właśnie kreska tworzy świat prac Kułacza Karpińskiego, wyłaniają się szyby wiertnicze, wyłaniają się wieże triangulacyjne, różnego rodzaju elementy maszyn.
Tytuł wystawy to Karpiografia. Zwiedzający wnętrza galerii odnajdą czarno-białe, starannie wykonane prace, które samemu twórcy zająć miały długie godziny. Rysunki to efekt obserwowania na co dzień rzeczywistości Zagłębia Miedziowego i Dolnego Śląska, skąd wywodzi się artysta.
I nie sposób nie być te, tą rzeczywistością e, jakiś pochłonięty czy, e, czy zdeterminowany. I jest to coś, co się po jakimś czasie gdzieś tam uzewnętrznia i te prace są takim wyrazem tego, gdzie, gdzie żyję, gdzie mieszkam.
Z jednej strony swoimi pracami opowiada o otaczającej go rzeczywistości, z drugiej manifestuje fascynację światem maszyn i technologii. Wyrazem tej fascynacji ma być również sama technika, z pomocą której tworzy dzieła.
To zainteresowanie taką kreską i taką grafiką, którą sobie stworzyłem, taki własny styl rysowania, wynika to też z tego, że te techniczne zainteresowania, one gdzieś tam głęboko zawsze we mnie siedziały.
Wystawa, która inspirowana jest przemysłem i techniką, wbrew pozorom opowiadać ma właśnie o człowieku.
To bardzo ciekawa wystawa, ponieważ pokazuje nam przez ten kontrast siły, mocy, trwałości właśnie przemysłu, tej cywilizacji technicznej maszyn, jednocześnie kruchość człowieka, także wbrew pozorom to niezwykle humanistyczna wystawa.
Wernisaż wystawy odbędzie się w piątek trzeciego lutego o godzinie siedemnastej. W Galerii Sztuki obecna będzie do dwudziestego szóstego lutego. osiemnastego lutego w Kunicach odbędzie się drugi bal klubu kibiców niepełnosprawnych Miedzi Legnica. W ubiegłym roku dzięki zbiórce udało się zakupić wózek inwalidzki dla Danieli Nowakowskiej, a tym razem uczestnicy balu będą przekazywać pieniądze na protezę dla czternastoletniej Marty Bodniewicz.
W ubiegłorocznym balu wziął udział kilkaset osób. Zebrane w ten sposób pieniądze przeznaczono na zakup wózka inwalidzkiego dla licealistki z Zespołu Szkół Integracyjnych Danieli Nowakowskiej.
W tym roku zbieramy na protezę dla czternastoletniej Marty z Chojnowa. Impreza odbędzie się osiemnastego lutego o godzinie dwudziestej Na terenie ośrodka, Gminnego Ośrodka Kultury w Kunicach nad Jeziorem Kunickim. Serdecznie zapraszam.
W trakcie balu będą się odbywały dodatkowo licytacje różnych przedmiotów.
Organizatorem balu jest Stowarzyszenie Klub Kibiców Niepełnosprawnych Miedź Legnica, a współorganizatorem Ośrodek Kibice Razem Miedź Legnica i Komitet Społeczny Skorupiakom Mówimy Nie.
Koszt wstępu na bal to sto dwadzieścia złotych od osoby, lecz cały dochód z tego wydarzenia pomoże czternastolatce z Chojnowa chorującej na raka kości w powrocie do zdrowia i pełni sprawności.
I to już wszystko na dziś. Zapraszam jeszcze Państwa na prognozę pogody. Do zobaczenia.